W poniedziałek wieczorem w Otylinie doszło do tragicznego w skutkach wypadku drogowego. Z naszych wstępnych ustaleń wynika, że kierujący samochodem marki Audi niespełna dwudziestojednolatek zjechał z jezdni na przydrożne pole, gdzie auto dachowało. Z samochodu tego wypadł kierujący, młody mężczyzna doznał obrażeń ciała. dwudziestojednolatkowi policjanci, którzy przyjechali na miejsce tego wypadku, jako pierwsi udzielili pomocy. Później kierującym za-, zaopiekował się personel medyczny. Pokrzywdzony kierowca został przewieziony do szpitala, niestety po kilku godzinach zmarł. Teraz policjanci pod nadzorem prokuratury prowadzą śledztwo, które ma ustalić, co było przyczyną tego wypadku, dlaczego do tego tragicznego zdarzenia doszło.